Mam nadzieję, że teraz nas słychać, ponieważ no niestety coś się dzieje na łączach i e, mimo tego, że ode mnie wysyłanie szło, ale zobaczmy, bo tutaj naprawdę spore problemy posiada Kassadin, tutaj cały czas Nowhere myśli nad pokowaniem swojego rywala i go zabija koniec końców dwa do dwóch, tak więc przepraszamy was za te problemy, e, no ale cóż, no nie zawsze tutaj e, widzimy wszystko chce współgrać, szczególnie, że kolejny pośrednik nam doszedł w jakby to powiedzieć przesyłaniu danych, ponieważ e, wysyłamy.
No tak, cała transmisja leci przez serwer, więc to, to też jest właśnie spowodowane to, to opóźnienie dosyć wysokie, które myślę zdążyliście już zauważyć, że jest na pewno wyższe niż standardowo. No, dwa do dwóch, więc rozpoczęło się całkiem nieźle. Straciliśmy tak naprawdę siedem minut takiego dosyć agresywnego grania, bo działo się dużo, działo się, można powiedzieć, na różnych częściach mapy. Sam początek był powiedzmy o tyle ciekawy, że pomimo tego, że zawodnicy dużo inwestowali w to, żeby się pozabijać, i tak nie udało się tego osiągnąć. A widzimy, wynik dwa do dwóch pokazuje nam, że w tych późniejszych fazach też aż tak z tym wszystkim różowo nie było. No, sześćset sztuk złota różnicy na korzyść Overused, także miła zaliczka, chociaż teraz to może się wszystko zmienić. Zobaczmy flasze, gęsto tutaj się ścielą. No i niestety Jack Troll również pościeli tutaj się na tej trawie, na Summoner's Rifcie. To samo chyba spotka Hosana, chociaż flash jeszcze zagrywany, ucieka przed Raidą, no ale z tą ilością życia myślę, że to nie powinno być wielkim kłopotem, żeby go dobić.
No... E, dokładnie, snajper w tym, tym momencie e, w wykonaniu zawodnika grającego na Rek'Sai, tak więc no Raido teraz dużo lepiej niż w grze poprzedniej, w której kompletnie sobie nie radził. Teraz jesteśmy połączeni bezpośrednio z Twitchem, tak więc przepraszamy fanów, którzy być może przez przypadek znaleźli się na Hitboxie bądź też na Azubu. No ale cóż, będziecie musieli wrócić się na Twitcha, żeby oglądać to spotkanie. No cóż, teraz właśnie mamy tak, że jesteśmy przełączeni przez, łącznie na trzy streamy, tak więc jeżeli coś się zepsuje w międzyczasie, czasem jest tak, że jak się rozłączy z jednej, z jednej strony, to potem z drugiej strony też się nie chce połączyć. No cóż, nie będę tutaj wchodził w techniczne niuanse. Ważne, że jesteśmy z powrotem i zespół Diamond Three in ten Days aktualnie prowadzi, chociaż zobaczmy, już to prowadzenie zostało przejęte po raz kolejny przez Hecarima. Czy Luke uda- czy Luke ucieknie? Uciekł.
cztery do trzech. No i teraz jeszcze gdzieś troszeczkę podchodził tutaj Ace Beast, pojawia nam się babunia Luke z resztką zdrowia. Kazio jednak jak najbardziej jest w stanie tutaj podejść do swojego przeciwnika, postarać się gdzieś przeszkodzić w podbieraniu tego Reda, ale przeciwko jeszcze Kassadinowi dobrze też Jack Troll schodził. To jest właśnie ważne, żeby podążać za tą sytuacją i to właśnie zrobiła Karma.
Tak więc zobaczymy, jak to się potoczy dalej. W tym momencie trzysta złota przewagi to jest naprawdę mało, ale Kazio w sporych problemach. Pojawia się tutaj trójka zawodników, którzy będą chcieli go zabić. Zostaje teraz wyczerpany e, ultimate od Kha'Zixa. Naprawdę czyni naprawdę sporo. Zobaczmy, jest tutaj Talia, czy ona będzie w stanie kogoś tutaj zabić? No, zabrakło tutaj tych obraź, żeby cokolwiek zrobić. Tak samo zresztą Raido przeżywa na skrawku życia. No i zobaczymy, jak to się mniej więcej dalej potoczy.
No tak, maczugi latają w powietrzu, Shen akurat niczym nie rzuca, co jest na pewno tutaj wielkim smutkiem dla poszczególnych zawodników. No, Snower jest tutaj gdzieś na dole, ale tak naprawdę chyba nic wielkiego tutaj nie osiągnie. Fruwa sobie na tym kamieniu i to chyba wszystko.
Coś mi się zdaje, że mi D N S-y chyba padły, bo jednak tutaj e, w pewnym momencie nie mogłem się połączyć z LoLem, a chyba LoL ma to do siebie, że on się nie łączy I P-kami, tylko on się łączy nazwami serwerów. E, nieważne, e, wróćmy do samej rozgrywki. W tym momencie, no, delikatnie <laughs> boi się Rajdo, ponieważ bardzo blisko zjawił się Kassadin. No wiadomo, Kassadin to jest w stanie naprawdę sporo zrobić. Po raz kolejny G L P zbudowany, czyli ten Hextech dodatkowy. E, tak więc G L P w sumie osiemset. No jest naprawdę dosyć wartościowy przedmiot, jak widzieliśmy w poprzednio, chociaż nietypowy, bo w sumie nie wiem, czy ja widziałem w, w jakiejś grze competitive właśnie ten przedmiot.
Mhm.
Z reguły jest on budowany na, przez niektórych zawodników grających na przykład Aurelion Solem. No ale też to jest właśnie też bardziej kwestia preferencji, chociaż dla niektórych to jest właśnie taki typowy core, od którego się zaczyna budowanie konkretnych przedmiotów. W sumie, jeżeli ktoś buduje coś hextechowego, to z reguły się od tego rozpoczyna.
A ja Baria oczywiście pokazał, że, że to jest jak najbardziej skuteczny przedmiot na Kassadinie. Tym razem naprawdę bardzo szybko tutaj się na niego zdecydował. I tak jak mówisz, rozpoczął budowanie. Podejrzewam, że za niedługo też tutaj może nam się pojawić jakieś części składowe do Rod of Ages, bo to jest taki core też, jeżeli chodzi o Kassadina.
Chociaż nie sądzę, bo już Catalyst jednak jeden zbudowany, raczej w drugiego nie będziemy szli.
No to tak, to, to w sumie, w sumie racja. Może, może to też wyglądać inaczej.
No zobaczmy, Luke teraz przyjmuje naprawdę sporo obrażeń na klatę. I w tym momencie Jactroll tutaj jeszcze oczywiście cały czas rzuca tarczę, żeby czasem Caitlyn nie otrzymała jakichkolwiek obrażeń takich zwrotnych od swoich rywali. No i zobaczymy po raz kolejny delikatne problemy na botlane. Pojawia się po raz kolejny Babunia, poziom dziewiąty. Siódmy poziom dopiero dyspo-, siódmy poziom dopiero dysponuje Hexon. To będzie walka cztery na trzy, chociaż tutaj cały czas będzie ta, a czy chociaż jeszcze nie ma ściany tkaczki. Bo tutaj jednak widzimy, że w tym momencie Snower jeszcze posiada ten spell na cooldownie czterdziestosekundowym. Delikatnie zatrzymany Hecarim tutaj został przez zawodnika grającego właśnie Natalia.
Ale to też ogólnie nie odmieni tej dominacji, która jest na dolnej alejce w Creepscorze. Jest duża różnica, może nie największa, jaką w dniu dzisiejszym mieliśmy okazję obserwować, ale przede wszystkim naprawdę mocno puszują zawodnicy Overused.
Zobaczymy, jak to się mniej więcej dalej potoczy. No w tym momencie e, trzy kule to Bobałwan, czyli Snower tutaj stara się oczywiście obijać. Wiadomo, e, używanie Q na linii ma jedną wielką, za-, jedną, jedną wielką wadę, ponieważ wiadomo, że w momencie, kiedy jesteśmy na tej, jakby to powiedzieć, ziemi, która już została oznaczona, to jednak rzucamy tylko jednym spell, a czy jedną, to jakby to powiedzieć, pocis-, jednym pociskiem, natomiast normalnie rzucamy kilkoma i te obrażenia są większe i ten wave clear przede wszystkim jest naprawdę wyśmienity, kiedy jesteśmy w stanie kilka minionów za pomocą tego zabić.
No jeszcze tutaj się pytają, czy będę mógł znowu przyłączyć na chmurę, ale jednak chyba to byłby głupi pomysł, bo musielibyśmy po raz kolejny restartować streama, kolejne kilka minut straty, tak więc no już tutaj w tym momencie ciężko coś takiego zrobić.
Znaczy w teorii ja mogę uruchomić, ale nie wiem też, jak sytuacja będzie wyglądać. Na pewno grafiki się nie zgadzają, ale to chyba, nie wiem, jeżeli to nie zrobi różnicy, to możemy jakoś tak zrobić.
No zobaczymy, po raz kolejny Sommer zostaje złapany, ale po, <laughs> widzimy to właśnie G L P osiemset po raz kolejny zbiera zabójstwo, tak więc no po raz kolejny Abaria radzi sobie naprawdę świetnie na Kassadinie.
Mhm.
No ale ta gra jest zdecydowanie bardziej wyrównana niżeli te dwie, ta poprzednia, no i też zdecydowanie bardziej czysta niżeli ta gra numer jeden, tak więc być może w końcu zawodnicy znaleźli złoty środek. Zobaczmy, Trundle tutaj będzie próbował się zatrzymywać swoich rywali. No wiadomo, Pilar postawi, ale filar postawi, ale raczej zbyt wiele tutaj nie osiągnie.
Mhm. W sumie, w sumie jedyne tak naprawdę, co tutaj jest w stanie zrobić. No, Trundle jest dosyć specyficzną.
Oj Wojtku, coś, coś się rozłączyło. Halo, halo. No cóż, mam nadzieję, że tutaj oczywiście problemy nie są już po mojej stronie. E, zawodnicy rozpoczynają tutaj walkę e, na bocie, bo pojawił się za chwilkę Rek'Sai. Tak więc jestem ciekaw, e, no jak to zostanie rozegrane. Tutaj jest jeden tutaj Winterbite trafiony w kierunku Hosana. No i Raido. Czy Raido tutaj będzie próbował zrobić jakieś wejście? No to na pewno musiałoby się to wiązać z tym, żeby Luke wszedł w pułapkę, żeby na przykład swoich rywali zbejtować. Dobry ultimate zostaje podbity w tym momencie, Caitlyn prawdopodobnie zginie, zanim cokolwiek się stanie, tak też się dzieje, tylko Jacktroll ratuje się za pomocą swojego błyśnięcia, tak więc tutaj pięć do pięciu, jeśli chodzi o zabójstwa. Halo, halo, stream jest, stream jest, tak więc tutaj oczywiście cały czas żyjemy, tylko Wojtek umarł w międzyczasie. Tak więc no niestety niepokojąca jest ta końcówka streama. Zespół niebieski podbierze wieżę kolejną na swoje konto, tak więc to będzie pierwsza wieża. Ona da naprawdę sporo złota, chociaż zobaczmy, tam cały czas taka ekipa remontowa pojawia się na bocie, jest tutaj Abaria, jest też cały czas Babunia. Tak więc zawodnicy, którzy są doświadczeni w tych innych lig, nie koniecznie polskich, wiadomo, tutaj europejskich, bądź też jakby to powiedzieć innych narodowych, wiadomo, tutaj Turcja i tak dalej, i też na przykład Rosja. Zobaczmy, na topie Ice Beast to no wiadomo, będzie tutaj miał delikatne problemy na samego Trundla, jeśli chodzi o puszowanie, ponieważ no Trundle robi to zdecydowanie szybciej, szczególnie że tutaj ten Tiamat już został przemieniony w tytaniczną hydrę, tak więc nie dość, że wytrzymało się spora, to jeszcze te obrażenia też są. Próba podebrania smoka i to jest Cloud Drake, tak więc z tym buffem będą się zawodnicy zespołu niebieskiego cieszyć. No i Diamond trzy in ten Days jest naprawdę na równi ze swoimi rywalami. O, Wojtek do mnie dzwoni od kilku minut. Tak więc na chwilkę usłyszymy sygnał ze Skype'a.
Ale Wojtku,
Halo, halo, teraz powinno być już wszystko w porządku i można powiedzieć, wszedłem idealnie na akcję, którą przeprowadzają zawodnicy z jednej i z drugiej strony. No Jack Troll.
to nie było dobre miejsce.
Co, co, co on tutaj robi?
To nie tu zaparkował swój samochód.
To jest pytanie. Mhm.
E, dokładnie, tak więc <laughs> zawodnicy ekipy no czerwonej no, po raz kolejny mają takie, jakby to powiedzieć, problemy e, z ogarnięciem się takim, takim typowym, chociaż zobaczmy, bo tutaj Talia zablokowała Caitlyn, ale to teraz y, tutaj zawodnik znalazł się w delikatnej pułapce. E, no, Trundle raczej nie obroni swojego e, marksmana, chociaż pojawia się Hexon, pojawia się też e, tutaj cały czas e, Babunia, będzie ultimate, tak jest, no, nawet bez ultimate'a był w stanie swojego rywala zabić, bo w sumie ultimate był użyty wcześniej, e, w tym momencie jeszcze Trundle prawdopodobnie zginie, to jest double kill na koncie Babuni, e, no naprawdę świetnie to wygląda i w tym momencie ekipa czerwona e, może pokusić się o zabranie kolejnej wieży, to była wieża wewnętrzna, ale zobaczmy, bo tutaj walka rozgorzewa.
Walka nadal trwa, no zginął nam Hosan, ale Keziu też nie powinien tego przeżyć, tym bardziej, że Abaria może tam gdzieś się przeskakiwać. No, no i kolejne zabójstwa, tym razem oczywiście no, podzielili się troszeczkę zawodnicy Overused, jedno otrzymał Babunia, jedno otrzymał Kassadin, czyli Abaria. Powiem szczerze, naprawdę, tutaj naprawdę wyśmienita forma tych dwóch zawodników w tych dwóch ostatnich spotkaniach, bo pierwsze było tragiczne w wykonaniu obydwu, teraz zdecydowanie właśnie podnieśli ten poziom swojego grania. cztery jeden pięć Hecarim z Trinity Force'em w osiemnastej minucie już hasa tutaj pewnie od jakiegoś czasu. No i powiem szczerze, ten Hex działa naprawdę bardzo pozytywnie, bo odkąd oczywiście Abaria przerzucił nam się na tego Kassadina i pokazał nam ten sposób budowania tej postaci, no czyni tutaj wielkie rzeczy.
No w sumie sześć zbić tutaj zbiera asysty to tak masowo, ponieważ sześć asyst tego zawodnika, no ale nie ukrywam, że bez Babuni, no Overused byłoby naprawdę, no chciałem powiedzieć, że w złym miejscu, ale powiedzmy, że w drabince przegranych. Tak możemy oczywiście to podsumować, bo to jest zawodnik, który trzyma Overused tutaj w ryzach. No i w sumie miał być super team, a no nie ukrywajmy, że to jest jednak dalekie od tych oczekiwań. Być może jest to spowodowane tym, Wojtku, co mówiłeś, że jednak zawodnicy no nie są w jakby to powiedzieć cyklu szkoleniowym, ale zobaczmy, Hosan ginie w tym momencie, chociaż jeszcze, jeszcze był w stanie tam trochę przeżyć.
Mhm.
E, widzimy delikatne problemy też posiada Jacktroll, pojawia się Hecarim, pojawiają się teleporty, e, Kazio ginie jako pierwszy, czwórka zawodników na topie, e, tak więc no...
No tutaj wielka impreza nam się szykuje, Luke, widzimy przestraszony, Onslaught of Shadows wykorzystane. Starałem się dorwać do Snowera, no on ucieka jak może. Jest gilotyna, pilar postawiony, ale to nie był idealny pilar, więc też nie poprawi to sytuacji na pewno Snowera, niezbyt ciekawej. Jest tutaj Rejdoł, jest gilotyna, który jeszcze gdzieś tam troszeczkę tego zdrowia posiada na własnym koncie, ale odkąd skończyło się Subjugate, też sytuacja tutaj diametralnie się zmieniła. Ucieka Rejdoł, no widzimy, że Abaria nawet pomimo tego stanu zdrowia, no to nie jest wielkim <laughs> problemem dla niego. Teraz udało się oczywiście też gdzieś tą tarczę dostać od Jack Trolla.
No cóż, jednak te walki przedłużone są wygrywane, jednak widzieliśmy Kazio na samym początku bardzo przytomnie zabił tutaj swojego rywala. Po raz kolejny wielki błąd Hosana, ale naprawiony przez swoją ekipę. Widzimy, że to, to nie jest jego dzień. W tym momencie podbierana wieża na topie i prawdopodobnie ona padnie, chociaż pojawia się po raz kolejny Lucian cztery trzy dwa, tak więc on posiada odpowiednie obrażenia. Youmuu's Ghostblade zbudowany i już jest bliski, żeby skończyć drugi przedmiot, chociaż to jest dwudziesta minuta, to już byśmy oczekiwali, żeby ten Black Cleaver był przez niego ukończony. A tak nie jest.
No, Kazio tutaj zdecydowanie jest takim mega pozytywnym punktem swojego zespołu. Pomimo tego, że Snower prowadzi zdecydowanie w farmie, to jednak patrząc na ten wynik w taliach tego za bardzo nie widać. Rozpędzony koń wpada w Keziu. No, Jacktor tutaj potencjalnie miał być ofiarą, ale jednak Lucjanowi nie udało się tego zrobić, a przede wszystkim dlatego, że dobrze pograł Ice Beasto, wyłączając możliwość atakowania swojego sojusznika. No, teraz widzimy, że środkowa wieża tutaj mocno cierpi. Hosan będzie zmuszony do ucieczki. Ładnie tutaj był w stanie za pomocą Mighty Caliber Net się przemieścić. Mnóstwo obrażeń leci do talii i nie było najmniejszej szansy, żeby wytrzymała ona ten kolejny doskok ze strony Abari. To samo chyba tyczy się Gilotyny, chociaż problemem jest na pewno fakt, że w ogóle tej many brakuje absolutnie.
No widzieliśmy, że prawie został tutaj zabity Abaria. No, Raido musi uciekać, ale to chyba się nie uda, ponieważ to jest ultimate dostępny, chociaż podwójny skok, no cały czas jeszcze jest w stanie uciec, żeby nie doskoczył do Dragon Pitu, bo tam był kolejny tunel, tak więc sieć metro byłaby odpowiednio przygotowana. No zobaczmy, w tym momencie ekipa czerwona puszuje kolejną strukturę, tak więc no, jednak mówiłem wcześniej, że ten mecz nie jest taki czysty, ale to bardziej przypomina taki miks mecz numer jeden, mecz numer dwa. Wesoły Hosan.
<laughs> Wesoły Hosan niestety z szarym ekranem troszeczkę będzie mógł się uspokoić. No, przewaga jest duża, siedem tysięcy sztuk złota zrobiona dosłownie tak naprawdę w kilka minut po tej jednej akcji, która zaczęła się dobrze, bo tam złapany został właśnie Hosan po raz kolejny, no jeden pięć sześć na koncie tego zawodnika, także zupełnie odmienna rozgrywka względem tego, co zobaczyliśmy przy okazji właśnie tego nawet poprzedniego spotkania, bo tam akurat Hosan był mocnym punktem, tutaj jest inaczej, ale jego koledzy i tak są w stanie tutaj sytuację ogarnąć.
No zobaczymy Abaria tutaj siedem jeden trzy, to jest naprawdę bardzo, bardzo mocny zawodnik. No i po raz kolejny Babunia myślę nad engage'em, bez ultimate'a, bez ghosta, ale w dalszym ciągu naprawdę pewny. W sumie jako jeden z nielicznych junglerów złożył tutaj Cinder Hulka. Z reguły jest to oczywiście kończone bądź też na Hunter's Talismanie, bądź też na jakimś, jakby to powiedzieć, dowolnym, jakby to powiedzieć, upgrade'zie Smite'a. Tutaj Cinder Hulk zbudowany i to powoduje, że no Babunia, który ma przewagę, jest nie do zabicia, bo jednak już posiada sporo życia, już posiada też naprawdę spory armor, ponieważ Frozen Heart zbudowany też jest przez Hekerima, no a te obrażenia ze względu na Trinity Force również występują i to nie w ilościach śladowych.
Podejście pod Mountain Drake'a, także no, jestem ciekawy, czy uda się go zabrać bez żadnych ofiar własnych. Widzimy mnóstwo tam obrażeń.
Wow.
Gilotyna flankuje, ale całą sytuację wyjaśnił Babunia wraz naturalnie z Ice Beasto. Świetnie po raz kolejny wykorzystany Stand United. No i następuje czyszczenie maszyny losującej.
No i widzimy, że Natalia nie jest w stanie zadać jakichkolwiek obrażeń. Dobre flasze, ale koniec końców Talia zostaje zabita przez Kassadina po raz kolejny dziewięć jeden cztery, ale tutaj zero zero piętnaście na koncie Shena, dziesięć jeden dziewięć na koncie Babuni. E, no, to się musi skończyć inhibitorem.
O ile nie skończy się nawet czymś poważniejszym, no bo tutaj faktycznie ta różnica rośnie z sekundy na sekundę, więc mogą być jakieś no, dramatyczne decyzje. Zadowoli się Rejdą Babunia, no i udało się oczywiście to zabójstwo zabrać. dziesięć jeden cztery, dziesięć jeden dziesięć i co najciekawsze zero zero piętnaście, Ice Beast to jeszcze nie umarł, a asystował przy znacznej ilości z tych zabójstw. No na pewno podreperują sobie troszeczkę te statystyki zawodnicy Overused.
No cóż, chcę zobaczyć damage Caitlyn, a chociaż on jest duży naprawdę, bo nie ukrywam, że mimo tego, że Hosan ginie, to jednak przed tymi walkami to większość obrażeń właśnie pochodzi od niego. No ale zobaczmy, bo próbuje uciekać Ice Beast, to Guardian Angel <laughs> zbudowany w dwudziestej piątej minucie, w dodatku naprawdę do sporej liczby armora, bo całkowicie się nie przejmuje tym, że Talia jednak tutaj jakieś obrażenia bije.
Mhm.
Zero przedmiotów, które w jakikolwiek stopniu byłyby w stanie znegować te obrażenia, chociaż no wiadomo, Guardian Angel też posiada Magic Resist. Czy to będzie smok zabrany przez ekipę niebieską? Prawdopodobnie tak, tak więc trzeci smok wzięty przez Diamond Three in ten Days, w sumie nie widziałem tych poprzednich, ponieważ też...
Dwa Cloud Drake'i i teraz oczywiście Mountain Drake.
Tak więc super, to oczywiście nie poprawia sytuacji tego zespołu. W każdym razie prawdopodobnie stracą wieżę i też stracą Luka, chociaż no ta wieża jeszcze obroniona.
Teraz walka, no Hosan czyżby po raz kolejny miał być ofiarą, no stara się obijać gdzieś swoich przeciwników, akurat tutaj Rejdo jest w stanie wytrzymać te natężenie autoataków, no i widzimy <laughs> sieć metra, więcej oczywiście tych tuneli niż w Warszawie posiadamy. Rejdo, czy uda mu się uciec? Ciężko by było, <laughs> starał się odwrócić, no jedyne co mógł zrobić to spróbować gdzieś tego Kassadina pokonać w walce, ale szanse na to były mizerne.
No cóż, całe metro zostało zniszczone w tym momencie i zawodnicy chyba podejdą pod Barona, bo widzimy, że czwórka zawodników kieruje się wokół tego obiektywa, no najważniejszego na mapie, w tym momencie przynajmniej, bo później się pojawia ten Elder Drake i to jest już w sumie kwestia taka sporna, co jest mocniejsze. Generalnie zawodnicy, no i tak będą teraz podbierać tego Barona, zero jakiejkolwiek odpowiedzi. I to jest chyba moment, w którym zawodnicy Overused prawdopodobnie tą grę zakończą.
Powrót do bazy, przedmioty i rozpoczynamy ostatni push w tej rozgrywce. Chociaż no, bez Snowera.
Znaczy Stower może wróci. Przecież czterdzieści sekund to dużo.
Może... No nie wiem, czy zdąży. Właśnie którą linią pójdą zawodnicy? Widzimy teraz, wracają do bazy. Shen idzie topem, tak więc chwilkę i ta gra jeszcze potrwa, ale e, sądzę, że z tym Baron Buffem raczej będą próbowali od razu podchodzić pod kolejne inhibitory. Być może będą próbowali też dive'ować, bo wiadomo, dive'owanie też jest dosyć fajne w takiej kompozycji, jaką posiadają aktualnie zawodnicy drużyny czerwonej. Shen oraz Hecarim, to jest niesamowicie ważne. Te dwa czempiony są w stanie tutaj nam wbiec po prostu w środek każdej walki.
No tak, teraz jeszcze czyszczenie gdzieś tej środkowej części mapy, a no i dokładnie czyszczenie środkowej części mapy, ale zawodników jednak. E, tutaj Diamonds three in ten days. G G's napisane zostało to przez Kazio na all chacie, czyli no wiadomo, tutaj efekt może być tylko jeden. Trójka zawodników pozostaje w tej obronie, aczkolwiek ta obrona jest prawdopodobnie w ogóle niemożliwa do przeprowadzenia.
No ale będą oczywiście próbować, zobaczmy, bo tutaj naprawdę srogi dive, od razu Zonia zagrana przez Abarię, no ale Luke zginie, zanim ta walka w sumie dobrze się rozpocznie. Tak samo zresztą Gilotyna, mimo tego, że jest wytrzymały, mimo tego, że posiada swoje Subjugate, nie był w stanie przytrzymać aż tak wielkiej liczby obrażeń od swoich rywali. Pozostaje sam Snower, który no widzimy tutaj zasuwa na desce, ale e, szybciej chyba tylko wróci do bazy. Wow.
<laughs> Tak.
To już w sumie bez komentarza możemy tutaj mówić, ponieważ został podjęty surrender vote, zawodnicy Diamond three in ten Days się poddali. No nie ukrywam, Wojtku, drużyna z takim potencjałem, ale no cóż, trochę brakuje tego zgrania, trochę brakuje tego ogrania.
Mhm.
W sumie